Wszystko jest, cała Europa ich. Wchłonęli, proszę Państwa, Austrię bezkrwawo. Cieszą się Niemcy jeszcze przed wojną. Za kilka miesięcy Czechosłowację wchłonęli. Tak. Potem zdobycie Paryża, Belgia, Holandia. Cała Europa ich. Pierwszego września w trzydziestym dziewiątym atakują nas Niemcy od zachodu. Polacy węzełki spakowali, uciekają na wschód. A ze wschodu siedemnastego września Armia Czerwona nas atakuje i znaleźliśmy się w kleszczach, prawda?
Podczas.
Wrzeszczy Adolf, pochłoniemy albo usuniemy śmieszne sto milionów Słowian. To my, to my, śmieszni Słowianie.
Tak.
Proszę Państwa, jak myślicie, kto nam większą krzywdę zrobił? Stalin czy Hitler? Stalin. No właśnie, jednogłośnie słyszę odpowiedź. Zobaczcie Państwo. W wagonach bydlęcych Polaków Rosjanie wywożą na Syberię. Moja cała rodzina tam siedziała. Wrócili dopiero pod koniec lat pięćdziesiątych. Tu macie Państwo zbiorową mogiłę w Katyniu. W czterdziestym roku, proszę Państwa, w kwietniu, to początek wojny, mordują Rosjanie w Katyniu ponad dwadzieścia tysięcy oficerów polskich, naszej inteligencji. I do lat dziewięćdziesiątych Rosjanie się wypierali, że to nie oni. Tragedia. Proszę Państwa, sądzili w Norymberdze Niemców. Dlaczego nikt nie osądził yy, Stalina i jego zbrodni? Zwycięzca, tak, wygrał wojnę. Tragedia. Czy kiedyś go osądzą? Nie. Tutaj bitwa na Łuku Kurskim, największa bitwa czołgowa. A tu, proszę Państwa, popatrzcie, o zgrozo, koszta wojny w dolarach. Zobaczcie, kto finansował wojnę. Stany Zjednoczone, trzysta czterdzieści miliardów dolarów, tak? Amerykanie produkowali czołgi dla Stalina, samoloty, samochody. Przecież Stalin tej wojny nie wygrał przecież. A tutaj macie szkody wojenne w kraju w relacji do produktu krajowego brutto. Zobaczcie, Polska trzysta procent produktu krajowego brutto straciła. Powinni nam Niemcy zapłacić reparacje, ale to przetargu było. Poszczególne rządy zrzekały się, bo Stalin nam kazał na początku. Proszę Państwa, tutaj macie z kolei straty. Straty ludności cywilnej i straty wojskowe. Na pierwszym miejscu umieszczono, proszę Państwa, Związek Radziecki, który stracił razem cywilnych i wojskowych. Tu macie podsumowanie, prawie dwadzieścia osiem milionów tracą Rosjanie.
Trzecia Rzesza traci, proszę Państwa, ponad osiem milionów. Niemki nie miały facetów po wojnie. Żeniły się z Rosjanami, z Amerykanami. Nie ma dzisiaj rdzennych Niemców, proszę Państwa. Ci, którzy tak dbali o czystość rasy, dzisiaj nie ma tej czystej rasy, proszę Państwa. I Polska na trzecim miejscu, sześć i pół miliona. Tutaj w tej, w tej liczbie jest trzy miliony Żydów polskich. Gdyby przedstawiono straty proporcjonalnie do ilości narodu, to Polska byłaby na pierwszym miejscu. Proszę Państwa, kilku tylko tutaj pokazanych tych z ruchu oporu, tych przeciwników Hitlera. Rodzeństwo, brat i siostra, Sophie i Hans Scholl, e, którzy działali w organizacji Biała Róża. Zostali, proszę Państwa, straceni w czterdziestym trzecim roku w lutym. To jest fajny generał von Tresckow. Generał von Tresckow od początku był przeciwnikiem Hitlera. Jak Hitler poszedł na Związek Radziecki, to Tresckow powiedział: koniec z nami. On dokonał, on ten zamach tu w kwaterze zaplanował. On zaplanował zamach w czterdziestym trzecim roku. Czy Państwo słyszeli, że Hitler był w czterdziestym trzecim w Smoleńsku, w tym naszym tragicznym Smoleńsku? Poleciał dla kontroli swojej armii do Smoleńska samolotem i tam na lotnisku ten generał wręcza Hitlerowi prezent, butelkę koniaku w takiej skrzyneczce drewnianej, tak się często alkohol podaje w prezencie, to była bomba. Hitler podziękował, miał ten prezent przekazać w kwaterze jakiemuś generałowi, bo Hitler alkoholu nie pijał. Generał von Tresckow czeka, kiedy samolot Hitlera rozerwie. W luku bagażowym temperatura spadła poniżej zera, zapalnik bomby nie zadziałał. Lecieli ze Smoleńska tu za Hitlerem. Także takich zamachów, prób <clears throat> na Hitlera było czterdzieści trzy. Hitler leżał na blacie stołu, oba łokcie miał oparty o blat. Zegar wam pokazuje na ścianie, o której godzinie wyszedł Stauffenberg. dwunasta trzydzieści pięć. Z drugiej strony jest drugi zegar, pokazuje wam godzinę eksplozji, dwunasta czterdzieści dwa. siedem minut od wyjścia pułkownika Stauffenberga. Chodźmy chwilę do kina, proszę Państwa. To są oryginalne zdjęcia wykonane zaraz po zamachu. Spodnie w skrzętach adiutanta Hitlera. Wszystkie portki były w takim, w takim stanie. Hitlera spodnie były też podobne. Göring w białym mundurze pokazuje na stół, który Hitlera uratował. Autentycznie stół Hitlera ratuje. Macie siatkę maskującą między dachem a drzwiami, widoczną. Zdjęcia robił Heinrich Hoffmann, to był lubiany przez Hitlera fotograf, robił Hitlerowi zdjęcia reklamowe jeszcze przed wyborami, zanim jeszcze Hitler został wybrany. Ewę Braun Hitler poznał właśnie od swojego fotografa. Ewa Braun młodziutka stała na jakiejś drabince, u góry filmy zdejmowała, miała zgrabne nogi piękne. Hoffman mówi, podoba ci się? Ewa Braun zakochała się w Adolfie i podała mu liściki miłosne do kieszeni. To jest Adolf, proszę Państwa, godzinę po zamachu.
Na peronie wita Mussoliniego. W pelerynie jest Hitler, bo deszcz lał, burza przeszła przez kwaterę. Także nic mu się nie stało, tylko ma rękę prawą obandażowaną. Na twarzy wygląda jak dziadek, proszę Państwa, chory, lekarstwami faszerowany. Mussolini w środku, Bormann po lewej, Ribbentrop za Hitlerem stoi. Mussolini wyjeżdża, zobaczcie, pociągiem. Pociągi, pociągiem było bezpiecznie. Tam się do dzisiaj niektórzy przemieszczają pociągami po świecie. O, Hitlera ręka prawa uraniona. I w tej chwili Adolf idzie z delegacją do szpitala. W Karolewie był szpital, będziecie przejeżdżali cztery kilometry stąd. Leży jedenastu rannych ciężko w Karolewie. I to jest adiutant Hitlera, Schmundt, który umiera. Hitler płakał po śmierci swojego adiutanta.
O.
To wszystko wskazuje, jaki to delikatny i wrażliwy Hitler.
Zaje... Ba.
Chory, choroba dwubiegunowa, proszę Państwa.
No.
To jest ten Stauffenberg po lewej stronie w jasnej marynarce. Pięć dni wcześniej zdjęcie zrobione. piętnastego lipca był też w kwaterze, miał bomby przy sobie, nie było Himmlera. O, i to jest wnętrze sali narad, proszę Państwa. Te zasłonki grochy, tak jak tutaj, te lampy na wysięgnikach. To są te korytarze. Mówiłam Państwu, w każdym baraku był długi korytarz, tutaj też. I drzwi były na obie strony do Hitlera. To budynek znowu na zewnątrz, zupełnie nieuszkodzony. Grzejnik tylko leży, jest oryginalny, wyciągnięty.